Dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot, kredensem plus 5 do zadowolenia. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich urojeń. To nie wasze wiersze, dobra. Lecimy zgodnie z systemem wyboru przez Was konkretnego materiału, jego tematyki. Mianowicie porozmawiamy sobie dzisiaj w sumie o jednej serii, jednej grze, o dwóch grach, które zatrzęsły gamingowym światem generalnie, bo wypada o nich powiedzieć chociażby przez to, że jest to bardzo ciekawe zjawisko socjologiczne, społeczne, myślę, że pewien sympatyczny żer dla ludologów, dla ludologii w ogóle. Zaczniemy sobie od Simsów. Ja, pozwolicie, będę się posiłkował tutaj wyrywkami, fragmentami mojego artykułu, który kiedyś tam już wypłodziłem, dotyczący właśnie tej gry i jego fenomenu. Ja Wam powiem tak. Ja jestem osobą, która bardzo docenia, powiedzmy, gry trudne, gry trudne. Co rozumiem przez tą trudność? Jeśli chodzi o kwalifikację, zakwalifikowanie danej gry do gatunku, pewien taki odważny eksperyment, miszmasz, hybrydę gatunkową. Dlatego za początku nie wiedziałem, jak do tej serii usiąść, gdy wyszła właśnie pierwsza część firmy Maxis, właśnie pierwsza część Simsów. Wszystkie takie recenzje, zapowiedzi były na tyle enigmatyczne, przez co bardzo intrygujące. Stwierdziłem, że to może być coś bardzo ciekawego i powiedzmy nie zawiodłem się, nie zawiodłem się. <clears throat> Gdy dostałem tą grę w swoje łapy, bardzo spodobał mi się taki motyw, powiedzmy, nowoczesnej zabawki Tamagotchi, tak to nazwijmy, która biła rekordy popularności właśnie w latach 90., gdzie powiedzmy nam, jako nazwijmy to graczowi, przyszło w obowiązku opiekować się daną, powiedzmy, takim też w sumie pseudosimem, to było zwierzątko. Firma Maxis prowadziła coś o wiele bardziej rozbudowanego. Powiedzmy coś jak dotąd, co dało nam możliwość kontroli swoich wirtualnych podopiecznych. I wiadomo, no Simsy posiadają bardzo rozbudowaną i kompleksową symulację ludzkiego życia, takową właśnie oferują. Kontrolujemy swoje wirtualne ja od samego dzieciństwa aż po spokojną starość. I pytanie, czy ta gra jest, powiedzmy, eskapistycznym narzędziem właśnie kreacji alternatywnej osobowości. Jest to forma edukacji, czy powiedzmy ucieczka od życia realnego.
Może być też taki element, że jest to rozkoszna sala rozkosznych tortur czy elektroniczny domek dla lalek. Właśnie, zatrzymajmy się przy tym domku dla lalek i przy tym poniekąd słusznym podejściu, że jest to gra dla dziewczyn. To jest troszeczkę takie nadmuchane już teraz. To absolutnie nie jest gra tylko dla dziewczyn i zaraz wam powiem dlaczego. Podam wam też kilka przykładów z własnego życia. Mianowicie, o co chodzi z tym wirtualnym domkiem dla lalek? Dlaczego akurat porównałem tą grę do czegoś takiego, a nie innego? Mianowicie, jak zapewne kojarzymy, podstawowa zabawa chociażby właśnie w dom, w jakieś zawody, w odgrywanie ról, przy użyciu właśnie różnych figurek, czy to jest wiadomo Barbie, Ken, G.I. Joe, cokolwiek, była to też pewna forma zabawy w dom, czyli wszystko, co powiedzmy uruchamiało naszą wyobraźnię w celu aranżacji pewnych sytuacji rodzinnych i nie tylko. Wiadomo, na początku były figurki, potem wyszło całe, powiedzmy, osprzętowanie pokroju nowych ciuchów, nowych rzeczy, asortymentu właśnie, chociażby tam kuchennego, cokolwiek, całe domki, w ogóle domki z windami, to była totalna jazda. Ja nie mówię, że się bawiłem lalką Barbie, no zależy w jaki sposób. Bardziej w moim sercu gościły G.I. Joe, ale mniejsza z tym. Simsy dały możliwość całkowitej alternatywy, jakby takiej wirtualnej alternatywy na samą ideę domku z lalkami. I gdy otrzymałem tą grę, wiadomo, od razu stworzyłem postać, którą zawsze chciałem być, zawód, który zawsze chciałem wykonywać. Mieszkałem tam z kolegą, bez żadnych skojarzeń, z moim serdecznym przyjacielem. Tam mieliśmy specjalny pokój zabaw, nie uciech. Salę telewizyjną, kuchnię i tak dalej. Strasznie mi się podobało to, że z biegiem czasu, z biegiem zarabiania pieniędzy mogłem, powiedzmy, ulepszać swoje włościa, co bezpośrednio przekładało się na konkretne zadowolenie z tego, co mam, co zakupiłem, w coś się wyposażyłem, jak i zaspokajanie moich podstawowych potrzeb co do kwestii żywienia i tak dalej. I zwróćmy uwagę w sumie, jaki ważny element edukacyjny posiada gra w Sims, właśnie cała ta seria. Ja mówię generalnie o całej serii, nie skupiam się na konkretnej grze po prostu, bo to jest wszystko to samo w lepszym wydaniu. 48 tysięcy dodatek przywodzących tasiemca i odcinanie kuponów to już pomijam, bo są to jak najbardziej elementy takie bardziej przeze mnie ambiwalentnie postrzegane ze względu na to, że są to rzeczy, które powinny od razu wejść w skład gry komputerowej, tej zasadniczej. Dlaczego akurat tych mebelków, tego psiaka czy tego zawodu nie mieliśmy od razu?
Inna kwestia to jest oczywiście, nie przepadam za grami, które nie mają końca, które powiedzmy są grą i tylko i wyłącznie narzędziem dla pobudzenia naszej kreatywności, w którym to pojedynku Simsy kontra Minecraft według mnie wygrywa całkowicie Minecraft, ale do tego sobie przejdziemy zaraz. I zwróćmy uwagę, jeśli pozwalamy Simsowi obżerać się, zaniedbując jakikolwiek sport, tyje. <clears throat> Gdy nie dbamy o jego higienę osobistą, zaczyna zwyczajnie brzydko pachnieć. Jeśli nie czyta on żadnych książek, nie odrabia lekcji, nie chodzi do szkoły, ma marne szanse na znalezienie w przyszłości dobrej pracy poprzez słabe te współczynniki, które kwalifikowały go do potencjalnego awansu. Gdy wyraźnie zaniedbujemy dom, znajomych i rodzinę, kwiatki padają, zwierzaki zdychają, kontakty z sąsiadami lub przyjaciółmi umierają, współmarzankowie odchodzą. I zwróćmy uwagę, każdy ten element, który teraz wymieniłem, przykładowo uczy dziecko, jak powinno postępować, o co powinno dbać i czego powinno się wystrzegać. Konsekwencje czynów są jasno nakreślone i bardzo dobitnie zobrazowane. Na przykładzie The Sims wychodzę z założenia, że cała ta seria jest bardzo pouczającą i ciekawą formą elektronicznej zabawy właśnie wirtualny dom, rodzinę, wymarzonego spędzania wolnego czasu przez dzieci we wczesnym stadium rozwoju, czyli pewna taka, nazwijmy to komputerowa socjalizacja, bo za pomocą Simsów jako narzędzia, oryginalnego narzędzia. Każdy następny dodatek to jakby zestaw kolejnych strojów, mebli czy wyposażenia dla naszych wirtualnych zabawek Simów. Całość przywodzi na myśl sprzedawane oddzielnie opakowania zawierające ekskluzywne, na przykład uzbrojenie dla figurek G.I. Joe w okresie niekomputerowych zabawek. Powolutku reasumując już tą pierwszą część materiału, Simsy w pewnym momencie gdzieś się tam powiedzmy zaplątały. Idea bardzo fajna została, ale za bardzo na tej idei jechano, urozmaicając cały interesujący, ciekawy, wartościowy przekaz jakimiś właśnie totalnymi bzdurami typu wiadomo, kosmici, zombie. To jest taki totalny cios w stronę realizmu, którym właśnie cechowały się te pierwsze odsłony wraz z dodatkami. Wiadomo, no ludzie już starali się jakokolwiek to urozmaicić, żeby już cokolwiek wpierdolić do tego dodatku, żeby ludzie, którzy jak mają dodatek 8, no to nie mogliby nie mieć dodatku numer 9 i 10. To jest na tej zasadzie, czyli powiedzmy idea fajna, ale potem wiadomo, kasa doszła do głosu i według mnie troszeczkę to serii zaszkodziło, chociaż uważam za bardzo ciekawy spin-off, taki już powiedzmy w dobrym kierunku, chociażby średniowiecze, które proponuje kompletnie inny, zróżnicowany względem części poprzednich gameplay, system rozrywki. I powiedzcie, ustosunkujcie się, jeśli mieliście styczność właśnie z tą grą, Czym dla Was jest seria The Sims? Elektronicznym domkiem dla lalek, polem do symulacji i testowania różnych sytuacji społecznych, czy może formą zemsty, odreagowania na kimś lub czymś dzięki zamianie gry w wirtualną salę tortur? Chłopak nas rzucił, dziewczyna nas rzuciła, na kimś się zawiedliśmy, chcemy go w ten sposób ukarać, co bezpośrednio przywodzi chociażby kreację botów w strzelankach i wykorzystanie różnych narzędzi masowego mordu, żeby się na nim zemścić. Ja chociażby w sposób kreatywny wykorzystałem pewną możliwość aranżacji pomieszczenia w grze do aranżacji własnego mieszkania pod względem właśnie doboru kolorystyki, umiejscowienia poszczególnych mebelków. Grą tylko dla dziewczyn, osób samotnych potrzebujących weselszej alternatywy, czy może z braku konkretnego celu i końca gry nudnym tasiemcem? Może wszystkim naraz? Kwestia otwarta, pytanie otwarte, Wam pozostawione. Czyli seria The Sims, wirtualny domek dla lalek. Symulacja, komputerowa symulacja prawdziwego życia, abstrahując od tych takich porąbanych, nierealnych wstawek. Przejdźmy sobie teraz do gry Minecraft. Wbrew pozorom nie jestem przeciwnikiem gry Minecraft. Absolutnie w żadnym wypadku. Nawet nie mam prawa wydawać specjalnego negatywnego sądu tej grze, ze względu na to, że miałem z nią znikomą, delikatną styczność, co mogliście chociażby zauważyć, gdy Rok mnie instruował, jak w to grać. Tutaj macie link, możecie sobie rzucić okiem, chociaż myślę, że już dawno to zrobiliście. To, co powiedziałem wcześniej, Minecraft jest dla mnie cholernie intrygującym programem, bardzo fajnym takim wyciągnięciem ręki w stronę graczy w celu przekazania im pewnego narzędzia do rozbudowy ich własnej wyobraźni. Wiadomo, Simsy domek dla lalek, jeśli chodzi o Minecraft, klocki Lego. Dlaczego klocki Lego? Rok już też użył takiego porównania, znaczy ja mu je zaproponowałem, także to powiedzmy bezpośrednio pochodzi ode mnie, ale nieważne, już nie kłóćmy się. To jest coś w stylu, żeby dać komuś wędkę, a nie rybę. Czyli dać mu grę, którą on potem tworzy sam i układa z tej gry absolutnie wszystko to, co ma na myśli, to, co chce, powiedzmy, przekuć w wirtualne klocki, zaprezentować. To dlaczego klocki Lego? Gdy ja miałem na przykład zestaw klocków Lego, to te klocki były tylko narzędziem, a całym motorem działań była moja wyobraźnia i chęć przeistoczenia z tych klocków, wykucia z wizji coś faktycznie namacalnego, realnego. O grze wiadomo, nie można powiedzieć w kategorii namacalności, ale myślę, że rozumiecie mój przekaz. Dlatego Te wszystkie moje filmiki, jakieś tam skecze, to jest wszystko typowa satyra. Ja się nie naśmiewam z tej gry, ja bardziej się naśmiewam z faktu, gdzie popyt przerósł podaż. Ja nie mam nic przeciwko temu, że dla kogoś Minecraft jest powiedzmy takim spokojnym, urządzającym, delikatnym startem w kierunku zajęcia się czymś poważniejszym. Co nie zmienia faktu, że nie powinniśmy tylko i wyłącznie polegać na tej serii, albowiem ona już staje się powiedzmy nudna w odbiorze. Trzeba już całkowicie coś naprawdę interesującego, niesamowitego, niszczącego świat stworzyć, żeby komuś po prostu zabrakło powietrza w płucach. Nie? Także Minecraft jak najbardziej lubię, znaczy inaczej, doceniam tą grę, rozumiem jej ideę, rozumiem jej i szanuję jej fenomen, albowiem pomysł prosty, który nadał kłam idei, że trzeba wywalić miliardy dolarów, zrobić mega kampanię reklamową tylko i wyłącznie, żeby gra w jakiejś tam konkretnej ilości się sprzedała i odniosła komercyjny sukces. Totalny bullshit. Minecraft pokazuje, że jest kompletnie inaczej. Kolejna kwestia bardzo fajna i znamienna dla Minecrafta to jest to, że ona ma pewną cechę integrującą samo środowisko graczy na podstawie wymiany tego, co się zrobiło, tak samo jak klocki Lego, zobacz co zbudowałem, to jest dokładnie działa na tej samej zasadzie. Wiadomo, trochę w tej mojej wypowiedzi truizmów, ale myślę, że powiedzmy tą moją socjologiczną analizę jesteście w stanie wychwycić. Albowiem sami o tym wiecie najlepiej, albowiem jesteście w większości, jeśli chodzi o kreację różnych światów za pomocą tych wirtualnych klocków. Ta gra łączy sobie wszystko. Jest jednym wielkim modem, który robi z tej gry narzędzie do kreacji czegoś, co nam w głowie siedzi. Ta gra służy do nagrywania filmików, co owocuje potem całkiem fajnymi i nierzadko strawnymi machinimami z kolei. To jest coś w stylu Little Big Planet 2 czy innych gier tego pokroju właśnie, że daje się nam narzędzie, a nie gotowy twór, czyli tą przysłowiową wędkę, a nie rybę. I zarówno The Sims, jak i Minecraft, co łączy te gry? Dlaczego je zestawiłem? Dlaczego zjawisko fenomenu rozpatruję, korelując te obydwie gry ze sobie w jednym właśnie materiale wideo moich urojeń? Bodziec do kreatywności. To są takie, myślę, najmocniejsze, idealnie opisujące całe to zjawisko słowa. Bodziec do kreatywności, możliwość właśnie rozwoju własnej wyobraźni, możliwości takie autoprezentacyjne, ekspozycyjne, gdzie możemy się pochwalić komuś, co sami zrobiliśmy, zawiązać nowe znajomości. To wszystko, myślę, się sympatycznie uzupełnia z tym materiałem, który zrobiłem ostatnio w poprzedniej części moich urojeń, gdzie mówiłem o inspiracji grami.
Kochani moi mili, moja armio, jak widzicie, dostrzegam, powiedzmy, ogromne walory, zalety, superlatywy gier coraz bardziej piętnowanych, ale oczywiście w większości przypadków ten hejt jest jak najbardziej zrozumiały. Czy on wynika właśnie z odcinania kuponów i więcej tego samego, jeśli chodzi o Simsy, czy większy podaż niż popyt, jeśli chodzi o Minecrafta. Są to powiedzmy takie no, uwagi, krytyka jak najbardziej uzasadniona, słuszna, ale też zwróćmy uwagę na zalety tych gier. Ja je widzę, ja je dostrzegam i cieszę się, że w swoim programie mogę o nich mówić. Dziękuję serdecznie za uwagę. To był obiecany materiał, który wybraliście sami. W ramach, aha, zanim przejdę do rekomendacji, pozwoliłem sobie wykastrować przerwę na reklamy ze wszystkich swoich ostatniego tego i następnych moich urojeń, ze względu na to, że one swoją formą i przekazem troszeczkę przypominały cykl prymitywnie, także nie ma sensu dzielić się na troje, po prostu niczego nie usuwam definitywnie, po prostu przenoszę te elementy przerwy na reklamę, by one mogły zasilić z kolei cykl prymitywnie, czyli będzie dalej to samo, ale w innym miejscu, także myślę, że luzik. Jeśli chodzi o wspomniane rojomendacje, jeśli chodzi o utwór, chciałem Wam serdecznie polecić stary jak świat utwór, ale taki sympatyczny, porąbany. Kula Shaker w ogóle gościu się nazywa i zajebisty tytuł, no trudno go zapomnieć generalnie. Mystical Machine Gun, dokładnie tak. Mimo że nie ma tam żadnych latających wściekłych pocisków, żadnych zabum headshotować świat, szkoda, wiem, ale myślę, że utwór powinien przypaść Wam do gustu. Taki sympatyczny chillaucik. Jeśli chodzi o film, to jest jeden z nowszych filmów. Wiem, że ostatnio polecałem Wam troszeczkę starsze produkcje. Ta jest nowa. No film jest zdruzgotał. Zdruzgotał. Wywarł na mnie nieprawdopodobnie silne emocje. Był takim bodźcem do naprawdę konkretnych przemyśleń. No i przede wszystkim, za co cenię tego typu kino, od początku do końca trzymał w napięciu. Enigmatycznie kończąc to polecenie, rojomendację, powiem Wam, że chodzi o film The Ledge. The Ledge się pisze. Macie oczywiście nazwę utworu, wykonawcę, jak i link bezpośredni plus tytuł filmu w moim opisie materiału. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że po raz kolejny pokazałem Wam, że nie jestem tylko jebnięty, ale potrafię coś tam jeszcze powiedzieć niekoniecznie prymitywnego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Ciki cik!
Boom! Headshot!